Szczęść Boże, cześć. Środa pierwszego tygodnia Wielkiego Postu i kolejny odcinek SOS, na który Cię bardzo serdecznie zapraszam. Ale zanim rozważanie do słowa liturgii, to zacznijmy od modlitwy kolektą, modlitwą liturgiczną dnia. Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na gorliwość Twojego ludu. Spraw, aby opanowując swoje ciało przez wstrzemięźliwość, odnowił ducha przez pełnienie dobrych uczynków. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. I w pierwszym czytaniu, i w drugim czytaniu, czyli w Ewangelii, otrzymujemy dzisiaj historię Jonasza. W pierwszym czytaniu wprost, a w Ewangelii Jezus porównuje współczesne pokolenie i nas również, bo my słuchamy tego słowa. Czy mamy w sobie to, co Jonasz, czy potrafimy rozeznać i rozpoznać sobie ten znak, który rozpoznał Jonasz. Dzisiejsze to pierwsze czytanie rozpoczyna się: Pan przemówił do Jonasza po raz drugi. Więc skoro przemówił po raz drugi, to musiał przemówić do niego po raz pierwszy. Wiemy, że za pierwszym razem Jonasz nie posłuchał Pana Boga i nie poszedł do Niniwy, ale popłynął do Tarszisz. Dlaczego do Niniwy nie popłynął? Ponieważ Niniwici to byli wrogowie Jonasza, to byli prześladowcy Jonasza, to byli ci, którzy wybili krainę Jonaszową, jego rodzinę, bliskich, przyjaciół. A Pan Bóg posyłał Jonasza, żeby wezwał tych Niniwitów do nawrócenia, czyli do tego, że Pan Bóg ma dla nich miłosierdzie, że Pan Bóg daje im szansę. Jonasz tego nie chciał zrobić. I wiemy, że musieli go spotkać przeróżne perypetie, aż do wyrzucenia go ze statku przez burtę do wnętrzności morza, potem do wnętrzności ryby, w której przebywał 3 dni i wypluty na właśnie poza morze, na tą plażę, na brzeg morza. Idzie przez Niniwę, głosi, mówi jedno kazanie, jedno zdanie w tym kazaniu. Popatrzcie, ja gadam i gadam, człowiek jeździ po tych rekolekcjach, tyle człowiek gada i właśnie psuje to gardło. A Jonasz mówi tylko jedno zdanie. Jeszcze 40 dni, a Niniwa będzie zburzona. I tak to było bardzo przekonywujące dla Niniwitów, że wszyscy się nawrócili. I dzisiaj Jezus nam mówi o tym znaku Jonasza, o tym znaku w ogóle, że ludzie się domagają, ale nic nie będzie dane oprócz znaku Jonasza. I oczywiście jest wiele interpretacji, chociaż od tego takiego znaku głoszenia przebaczenia, Głoszenia też tego znaku zmartwychwstania. To jest ten znak, że jak Jonasz, który po 3 dniach został wypluty, taki Chrystus z wnętrzności ryby, taki Chrystus zostanie wyrzucony z wnętrzności grobu. Że to może być ten znakiem Jonasza. A dla mnie dzisiaj chciałbym się z Tobą podzielić takim innym. To jest dla mnie dzisiaj doświadczenie dzisiejsze tegorocznego Wielkopostu, tegorocznego przeżywania Wielkiego Postu, że dla mnie znak Jonasza to jest ten znak, żeby słuchając Słowa Bożego, uwierzyć temu Słowu i pójść za tym Słowem, żeby podjąć pierwszy krok. Że ten znak Jonasza to jest dla mnie, że ja dużo słucham, tak jak Jonasz, mogę słuchać, mogę być pobożny, mogę być wierzący. I co z tego? Mogę podejmować praktyki wielkopostne i co z tego, jeżeli nie jestem w stanie podjąć pierwszego kroku do nawrócenia. Że nawrócenie to nie jest tylko, to jest zmiana myślenia, ale nie, to nie jest tylko dobra myśl. No coś tam się zmieni, no zmieni się, nawrócę, nawracajcie się, nawrócimy się. Nie, to jest podjęcie dzisiaj pierwszego kroku. Najtrudniejszy pierwszy krok. Dzisiaj rozmawiałem z kimś na temat właśnie tak różnych postanowień, moich planów i tak mówiłem, że już mam o takim planie jednym bez szczegółów i mówię, nie, na pewno mi to nie wyjdzie. I ta osoba mi mówi, no właśnie, to jest problem, że ty mówisz, że ci nie wyjdzie. I właśnie tak samo my myślimy o nawróceniu, słyszymy w kościele, tak pięknie ksiądz gada. Pięknie ksiądz gada, organista pięknie śpiewa, piękne modlitwy. Co z tego? Nie podchodzimy do kościoła, żeby się pięknie pomodlić. Nie podchodzimy do kościoła, żeby posłuchać pięknych homilii, pięknych rekolekcji. Nie tylko po to. Przede wszystkim chodzimy po to, żeby słuchając tego wszystkiego, żeby modląc się razem we wspólnocie, czy też indywidualnie w naszych domach, żeby to zaowocowało bardzo konkretnym krokiem, bardzo konkretną decyzją nawrócenia. Ale to bardzo konkretną, dzisiaj. Jonasz po raz drugi usłyszał głos Pana Boga i zrobił ten krok do przodu. Wtedy zrobił trochę krok w tył. Pan Bóg to też wykorzystał i to też było mu potrzebne. Może w jego historii bardziej w przekonywaniu, a może bardziej był przekonywujący dla Niniwitów. Wszystko jest potrzebne w naszym życiu, wszystko jest jakąś drogą. Dla mnie to jest odkrycie tego ostatnich też dni. Wsłuchuję się w rekolekcje, które też tutaj są w Szczecinku, parafialne, które głosi mój współbrat tutaj z domu, ojciec Jacek Dubel, który też mówił we wtorek tutaj słowo o grzechu, że grzech nie jest śmieciem, że grzech jest drogą. I potem też słyszę kolejnego dziś człowieka w internecie, który też mi to daje potwierdzenie, że grzech jest drogą do Pana Boga, nie śmieciem, jest niezwykłą tajemnicą o mnie, w której mogę odkryć drogę do Pana Boga. Tak. Nawet to jest mi potrzebne. Te moje zawirowania, powikłania, potłuczenia. A Pan Bóg będzie mi ciągle mówił, przypominał.
Żebym w końcu zrobił krok do przodu, a resztą On się zajmie. Nawracaniem On się zajmie. Zmianą całego świata On się zajmie. Być może tym znakiem, dla mnie na pewno, nie wiem jak dla ciebie, dla nas, ale tym znakiem Jonasza na ten Wielki Post jest usłyszeć Słowo Boże i zrobić pierwszy, bardzo konkretny krok. Drogą i wszystkimi okolicznościami dalszymi, to pozwólmy, żeby się Pan Bóg zajął. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć, do zobaczenia jutro.